Witam wszystkich. Już tak od roku chyba nie transmitowałem, no, przesadziłem od roku, ale już dawno nie transmitowałem przez YouTube'a, przeważnie przez Facebooka. Tworzył wydarzenie Sylwester z Łowiczakiem. Już po dwóch latach znowu zaczyna się nękanie. Akurat do gustu. No nie chcę, żeby ktoś w ogóle yy, się pojawił w mojej okolicy. Żyło. Przypominam, nie ma żadnego Sylwestra z Łowiczakiem. Ja chcę mieć spokój i ciszę. Oczywiście nie licząc fajerwerków, które bardzo uwielbiam. Co się nie podoba miłośnikom zwierząt. No nie, nie, nie zapraszam nikogo na żadnego Sylwestra. Do, zgłaszania tych y, takich wydarzeń właśnie, które y, są na Facebooku. Policję powiadomić, no ale tutaj to jest już kwestia postępowania, wszczęcia postępowania, trzeba to drukować im wszystko, co tam dane. Oni nie potrafią, zamiast żeby po prostu udostępnili mi komputer na dokładnie, to, to nie, to muszą, to, to, to trzeba to drukować. Dobrze, w ciągu dnia coś będzie. Kiedyś jak była, to można było bardzo ładnie obserwować fajerwerki, ale ja zawsze wolałem z domu to robić. Miałem cztery kamery, ze cztery kamery umieściłem, bo więcej, w różne strony świata i nagrywałem jednocześnie fajerwerki dookoła Łowicza. Ktoś się bardzo nieładnie zachował, ujawniając mój numer telefonu i adres po raz kolejny. A to jest RODO i to jest naruszenie takiego czegoś wiąże się z ogromnymi karami. Nie chodzi o samego Sylwestra, chodzi o ujawnienie moich danych osobowych po raz kolejny. Ktoś po prostu przegiął pałę i to mocno. Poznałem takiego kumpla z Wicia Mariusza, ale okazało się, nie za bardzo mi odpowiada yy, z tego. Nie można go wygonić tak łatwo z, z domu. Jak go proszę, żeby mnie odwiózł do domu, jak do niego pojechałem, też nie, nie chciał. Uparty osioł taki, że tak jakiś taki, no, ja to ja tam dziewczynki interesują, jakieś gry hazardowe, jakieś tego, tam z kumplami się zadaje, tak nie, nie za bardzo. Nie wiem, do której będzie live, może do północy.
Chciałem taką małą radochę, bo założyli taką silną lampę na bloku. Znaczy była wcześniej sodowa, zamienili ją na LEDową. Taki drobny szczegół, a cieszy mnie. Lubię takie świecące punkty, nie każdy to lubi, niektórym to przeszkadza. Ale tak w marginesie obserwowałem elektryków, jak to robili. Co ciekawe, ta lampa się bardzo późno zapala. Nie wiem, czy zastosowali jakieś, podkręcili czujkę zmierzchową, bo granatowe nie, bo dopiero się zapaliło. Czy zastosowali jakiś mikrokomputer, który włącza to w puszce elektrycznej? Ale czujka, czujka, czujnik zmierzchowy tam został. Także jestem ciekaw, chyba że elektryk przyszedł i naprawił, dlatego tak późno się zapaliło. Pewna zagadka, bo się ogólnie interesuję lampami, takim oświetleniem ulicznym, takim właśnie, takie szczegóły. Ja cały czas to zgłaszam do Facebooka, tylko z Facebookiem jest taki problem, że tam są formułki gotowe, przemoc, oszustwo, fałszywa informacja, natomiast nie, nie ma takiej opcji, żebym po prostu wypełnił formularz, napisał parę, jedną czy parę zdań, o co mi dokładnie chodzi, że ujawniono mój adres, ujawniono mój numer telefonu, naruszono dane, oso- znaczy ujawniono moje dane osobowe ogólnie, żeby było wiadomo, o co chodzi, co mi przeszkadza, bo dla Facebooka może się dla osoby z zewnątrz wydawać to takie no, niezbyt istotne. Natomiast no, dla mnie jest to ważne, żeby, żeby po prostu to, to było skutecznie zgłoszone. Możliwość szczegółowego opisania, o co mi dokładnie chodzi, co nie pasuje mi w konkretnym poście na mój temat. Jeszcze mało tego, nie wiem, czy ten kolega, który był u mnie, nie zaczął pisać do moich znajomych na czacie, że bardzo takie brzydkie rzeczy o jakichś dziewczynkach, jakiejś seksie, coś tego, do kilku osób mi to napisał. Musiałem zmienić hasło do Facebooka, bo nie wiem, czy, te, czy, czy ktoś nie, nie włamał się na moje konto, czy coś, no takie, takie dziwne rzeczy się działy. Zresztą mówię, tutaj to już nie pierwszy raz, dwa lata temu już to przechodziłem, bo, bo pokazałem maszynkę do strzyżenia włosów, to już raz były usługi fryzjerskie, a mój adres podany i później ten Sylwester z Łowiczakiem był, co, co akurat miałem wtedy kumpli, tego fałszywego człowieka Norberta z Inowrocławia, co tak mnie po prostu gnębi, jakoś pisze bzdury takie o mnie, że szok. No. Ja go zablokowałem, bo nie widzę, ja widzę od innych osób to, co mi pisze. Są po prostu gnoje. Do likwidacji, powiem tak, do odstrzału, tak w cudzysłowie. Ja to się czasem boję, żeby naprawdę czegoś nie zrobił komuś. Miałem, ja też nie jestem bez miałem, miałem takie napady głupiego myślenia do, do września, można powiedzieć. Nie, nie do września, nie, to było nawet do niedawna w sumie, do, do, do listopada. Na kościół potrafiłem atakować. No, chodzę do kościoła, czuję obecność Boga w moim życiu, ale coś mi się tam nie podoba, że kościół traktuje pewne rzeczy jako grzech ciężki, coś, co mi sprawia ogromną przyjemność, tam nie chcę o tym wdawać się w szczegóły. W każdym bądź razie taka agresja, taka jad miałem do kościoła, że coś okropnego. Trzeba już na ulicy wykrzykiwać i wtedy się opamiętałem. Bo ja krzyknąłem na ulicy przed kościołem.
Ktoś tam to usłyszał. Ale na szczęście mi to przeszło. Się opamiętałem się o Kościół. Próbuję się już, mam jakieś złe myśl, precz z alkoholem, precz z wódką w Łowiczu. Bo jestem abstynentem. Ja potrafiłem być taki zbuntowany człowiek wobec Boga. Ja takie Boga traktowałem jako ojca, którego nie chcę słuchać. I to rzeczywiście jeszcze nadal tak w pewnych tematach po prostu nie wszystko mi się podoba w tej wierze katolickiej. To powiedzmy, są takie rzeczy, które no ciężko mi się pozbyć. <clears throat> A Kościół mówi, żeby się modlił, żeby czegoś nie robił, co mi sprawia ogromną przyjemność właśnie. I teraz się zbliżały święta i będę musiał iść do, do spowiedzi jeszcze raz yy, przed świętami, bo tego, tak głupio jest nie iść do, do komunii, nie chodzić, nie przez to. Można się przed pewnymi rzeczami powstrzymać, ale, ale mówię to tak na dłuższą metę to nie do końca wytrzymuję. To nie jest agresja, to są jakieś tam zabawy takie, ale, ale po prostu jest to traktowane jako ważna sprawa dla Kościoła. Nie gotuję na pokaz. Raczej, raczej nie, bo nie robię tego zgodnie ze sztuką. Nalałem ostatnio do talerza potrawę, to się rozlała po bokach, jakoś niesmacznie to wyglądało. A co ostatnio lubiłem oglądać? czterysta filmów o prze, przetykaniu kanalizacji w Australii. Taki facet z jakimś poczuciem humoru, jakiś zwierzątko, jakiegoś, jakiegoś ma maskotkę taką, to jest szczur czy coś, i tego szczura stawia gdzieś w pobliżu i robi to, robi, zalewa te ścieki, te gówna się zostają z tej, mam nadzieję, że nikt nie je w tym czasie, teraz co ja mówię, dostają te zanieczyszczenia z kanalizacji. Jakoś potrafiłem zachować po prostu jakby ten yy, dystans i nie, obrzyd, nie brzydziło mnie to. Najbardziej mi się podobało odtykanie kanalizacji deszczowej, na przykład, bo tam nie ma tego, tylko błoto tego. Teraz zacząłem oglądać węzły ciepłownicze na przykład. Jak, jak są zbudowane, bo zawsze mi to też interesowało, że to takie malutkie wymienniki się robi ciepła i one potrafią skutecznie podgrzać zimną wodę. Czy do centralnego, czy do ciepłej wody. Są bardzo kompaktowe te węzły, są skomplikowana aparatura, to stosuje się w blokach głównie, ale, ale to jest też, też taka ciekawa, ciekawa sprawa. Takie techniczne rzeczy mnie interesują, jakieś przeciski, przewierty, inżynieria taka, ale gdybym miał coś projektować, to niestety ja jestem gubem głowy z matmy, to nie, nie potrafiłbym tego zrobić. Ja nie będę śpiewał. Kulka około dziesięć złotych, ale nie widzę już tej kulki. Jest inny przyrząd taki. A są też takie przyrządy erotyczne do stymulacji prostaty niby <laughs> oficjalnie. Ale są takie też kulki, ale takie trochę innej konstrukcji widziałem, ale już takich nie ma jak tu w z Kauflandu. Nawet, nawet coś takiego mam gdzieś w pobliżu. Znowu, znowu będą jakieś memy.
Plątała się w kable. Próbowałem kiedyś jej użyć, bo myślałem, że mam zaparcie i próbowałem jej użyć w takim miejscu szczególnym. Okazało się, to nie było wcale zaparcie. Jakoś się wtedy nadymałem, nadymałem, miałem takie problemy właśnie, miałem wrażenie, czy ja sobie ubzdurałem, nie wiem, ale w każdym bądź razie miałem takie swoje problemy i teraz jakby żołądek sobie może uszkodziłem, tym nie wiem, w każdym razie zgagę mam. No jakby, boli, jakby bolał ząb, to można sobie przełożyć, powibrować, ręka zmęczona, też można sobie, taka kuleczka masująca. Zaraz będą memy. Zaraz będą memy, że, że, że pokazuję i później zaraz będą jakieś, jakieś screeny robione z tego. Zresztą ja znam już nie, niektórych takich gnujów. Mam nawet dwie, bo Dekarczyk mi je dał. Też taki jakiś dziwny człowiek, który różne <coughs> udaje niewiniątko, a robi jakieś rzeczy właśnie. Witam Michał Kowalczuk. Jeszcze trochę osób jest, ale to do szkoły wiele osób się idzie. Nie bawię się w to. Ale ja miałem okazję sobie perektum zrobić. <laughs> No bo miałem takie wątpliwości, czy nie mam zaparcia czasami, czy mi nie, nie, nie zalegało coś. Okazało się, że mogło zalegać, ale wyżej. Trochę się pokarmowałem jakieś mdłości, miałem jakieś takie, takie rzeczy, takie, że dwa tygodnie temu takie historie miałem, jakieś nieprzyjemne. Czy ja to sobie ubzdurałem, czy to rzeczywiście coś było, trudno powiedzieć. Przymuszałem się do tego, do takich srania, powiedzmy, no nie chcę o tym mówić, takie intymne sprawy, to już mówię. Ale, ale w każdym razie jakoś takie, takie miałem wrażenie, jakby coś mnie zablokowało. Zjadłem kaszotto winiary, właśnie nie dogotowałem kaszy, mi się wydawało, że mi zablokowało. I później takie miałem obsesję właśnie, że, że coś za mało wydalam w stosunku do tego, co zjadłem. O. Zacząłem się martwić bardzo. A teraz właśnie, jak właśnie później zacząłem nadymać, zacząłem to często tam próbować, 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 wydalać siebie, no to tak mi się żołądek popsuł i zgagę mam, reflux. To takie kiedyś takie historie miałem, ale to dwadzieścia pięć lat temu, że to też miałem takie uczucie, że, że mi się narzekanie zbiera. Ale to już było bardzo dawno temu. To jakby coś powróciło. Że takie, takie, takie właśnie problemy zdrowotne, takie drobne właśnie jakieś miewam.
Zawsze coś, ale jak nie żołądek, to coś, coś mnie tam w kościach złapie, jakiś wejdzie ból, a to nerwica. Ciekawa rzecz, że yy, mam problem z nerwicą. Kołuję czasami, takie uczucie skołowania. I teraz ciekawe, jak coś mi dokucza innego, to tej nerwicy nie ma. Czuję się dobrze w tym sklepie, czy... Ja mam tak, takiego, że nie mogę po straganach na przykład chodzić. W kościele, jak stoję w ławce, też tak nie bardzo. W jednym miejscu. W ogóle nie lubię stać w kościele. I na imprezach masowych tak samo. W tłumie ludzi. Może dlatego, że mieszkam sam i się pojawiam w tłumie ludzi, wtedy się czuję tak trochę dziwnie. Nieswojo. Na choince nie wziąłem leków. Jak wezmę, już zaprzestałem, bo niektórzy mi tam zarzucali, że codziennie biorę taki lek, który uzależnia. Teraz go nie biorę codziennie. Jak wezmę w niedzielę, naprawdę zadziała. Jeden dzień w tygodniu tylko. Lokomotywa Boża? Nie rozumiem, o co chodzi. Lokomotyw jest teraz, pojawiło się różnych. Już Sylwester z Łowiczakiem. Kurwa, no co za gnój, kurwa. Co za gnój tutaj zrobił. Zaraz to idzie to do zgłoszenia. Nękanie, dokuczanie. Nękanie nie. Zgłoszona. Zgłoszona. Takim jest zgłoszony. Sam sobie tego, sam sobie życzenie użytkownika. S M S przyszedł. Żadnego Sylwestra nie ma. Nie będzie, nie będzie kurczę nękania yy, mnie. To za gnój to, to, to zrobił ten, za, za, za gnój za tym stoi, ale to naprawdę jest po prostu chore. To, co, co, co niektórzy z was robią. Pamiętajcie tylko, że jestem człowiek wybuchowy. Mogę sięgnąć po nóż. I zrobić sobie smaczną kolację. <laughs> Sylwester, ja, ja mam za mało miejsca w mieszkaniu, ale nie będę lokali żadnych wynajmował. Ja nie bawię się w takie rzeczy w ogóle. Prosiłem dwa, trzy osoby. To jedna się okazała gnojem po prostu później. Przepraszałem, a później znowu się zachowuje chamsko. Z okazji na Wrocławia. Was jąkała. Na warunków.
Że jest blok. Co za gnoje. Kolejny, kolejny, nie, kolejny gnój. Gnój, kurczę. Tak płacę właśnie za swoją popularność, to niektórzy nie potrafią się zachować. Tylko ciekaw, gdyby to, to był wasz nauczyciel, gdyby prowadził taki kanał czy coś, czy, czy wasz wujek, się, ojciec, nie wiem, czy byście też się tak zachowywali, kurczę, do stali kogokolwiek. Ten z nauczycieli trochę nie radził sobie z agresem i wiadro mu na głowę założono. Ale w sądzie i sprawcy zostali ukarani za to wiadro. Poszło, upublicznione było i znaczy, radzę ze mną tutaj nie zadzierać. Tragicznie. Rejestrowane. Nikt w internecie nie jest anonimowy. Można wszystko sprawdzić. Jakieś sposoby, jakieś tam obejścia, ale dobrzy policjanci w Komendzie Głównej zadbają o to, aby ktoś był pociągnięty do odpowiedzialności. Takie, to takie głupie żarty. Przypominam, żadnego Sylwestra z Łowiczakiem nie robię. Trzeba na komendzie zawiadomienie zgłosić, bo to nie wystarczy zadzwonić. To musi być postępowanie, trzeba musi biegły przypadek ustalić, skąd takiego komputera to było pisane i tak dalej. Też nie wiem, jak mi tutaj mówiła policja, że nie jest to niby takie proste, ale, ale w jakiś sposób policja radzi sobie, jak gdyby ktoś napisałby, że bomba podłożona, to od razu by było, byłaby, odnaleziono by mnie. A jak policji, że, że ktoś mnie nęka czy coś, to a, a Facebook to amerykański serwis, tak mi jeszcze dwa lata temu mówiono. Ktoś mi pizzę zamawiał. Właśnie to jest takie, takie że priorytety są pewne w policji, że są jakieś głupie, to, to się nic nie dzieje, dzieje, a jak ktoś zrobi jakiś alarm bombowy, to jakoś policji się uda namierzyć taką osobę. Znany dowcip, że są włamywacze, jechać szybko, ale my nie mamy wolnych radiowozów, a za chwilę facet dzwoni. Eee, zabiłem właśnie włamywacza, natychmiast się pojawili antyterroryści. <laughs> Taka, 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 tak, tak, tak to jest właśnie w policji.
To jest ostateczność, ale naprawdę, naprawdę to nie jest w porządku, żeby ktoś, ktoś tak się zachowywał. No. Ja mam czterdzieści dwa lata, czterdzieści trzy kończę w tym roku. To jest naprawdę takie... No. Zauważę, że mam wielu fanów wśród młodzieży szkolnej w Łowiczu. Do niedawna jeszcze miałem wielu fanów wśród młodych osób, ale z całej Polski z racji mojej pasji kolejowej. Rok, może dwa lata, głównie ostatni rok, bardzo dużo osób ze szkół średnich tu w Łowiczu mnie dodaje do znajomych. Ja się powiem to akceptować te zaproszenia, bo niektórzy nie potrafią się właśnie zachować do końca. Naprawdę zastanawia, że niektórzy, niektórzy kultury niektórym osobom. Nie ma szacunku jakby w dzisiejszych czasach do osób starszych. Mi też się zdarzają różne wpadki takie no nie, nieciekawe. Się zdenerwowałem i coś głupiego komuś powiedziałem. Kiedyś wyzwałem kobietę, jak się okazało, to skrzyżowanie było bez znaków. No, pojechałem, ona prawidłowo wyjechała. Ona miała pierwszeństwo. Ja mówię, takie, takie, takie się zdarzają rzeczy właśnie. Reguła prawej strony, nieoznakowane skrzyżowanie. Ale to właśnie tak, tak jest nadawanie z laptopa właśnie, że mikrofon czasami coś tam się dzieje właśnie w pewnym czasie nie ma, nie, nie da się. Dobra, chyba nie trzeba skończyć, jak mikrofon siada, to trzeba będzie kończyć to. Na razie. Pamiętajcie, że nie jesteście bezkarni. Jeśli cokolwiek piszecie głupiego, to wszystko jest rejestrowane i w końcu przyjdzie kryska na motyska. I też się zdarzały jakieś przegięcia wobec kościoła łowickiego tutaj, ale mi to przeszło na szczęście. Było to już niebezpieczną formę zaczęło przybierać, ale opamiętałem się, poszedłem do spowiedzi. Wyciszyłem się. A niektórzy nie potrafią się zachować w stosunku do drugiego człowieka nawet w porządku. Kończę.